Zgodnie z nim prędkość wiatru w jego granicach zmniejszyła się do 35 mil na godzinę, 15 metrów na sekundę, co automatycznie przeniosło Barry w mniej niebezpiecznej kategorii. Jednocześnie meteorolodzy podkreślają, że państwu nadal grozi powódź. Zgodnie z nim, Barry może również dotyczyć pobliskich stanów Arkansas, Missouri, Mississippi i Tennessee. Wcześniej prezydent USA Donald Trump wezwał Amerykanów, aby byli ostrożni w związku z katastrofą. Burza tropikalna Barry powstała w czwartek w Zatoce Meksykańskiej. W Luizjanie wprowadzono stan wyjątkowy. Ewakuacja została ogłoszona w wielu nadmorskich dzielnicach. W sobotę Barry zyskał siłę huraganu i uderzył w wybrzeże państwa. A następnie osłabł do tropikalnej burzy. Według CBS, ze względu na skutki katastrofy w stanach Luizjana i Mississippi bez elektryczności było około 70 tysięcy osób. Sezon huraganowy na Atlantyku zwykle występuje w okresie od 1 czerwca do 30 listopada. Zjawisko atmosferyczne jest klasyfikowane jako burza tropikalna i otrzymuje własną nazwę, jeśli prędkość wiatru w nim osiągnie około 17,5 metra na sekundę. Przy prędkości wiatru 33 metry na sekundę i więcej burza staje się huraganem Essie.